Witam, cześć moi drodzy. Znowu sobie w moim siedzę strychu zrobionym. Czytałem sobie komiksy moje, mojego ukochanego Predatora. E, rozmyślam o, telewi- o telewizji. Dzisiaj taki odcinek, e, znaczy będę mówił o moich doświadczeniach tygodniowych z PlayStation pięć Pro, od razu powiem zajebiste, ale też taki początek tutaj, e, trochę opiszę o cenach Finlandii. Takich rzeczy tu nie będzie na kanale w większości, ale to jest powiązane z, z gamingiem. Ale ceny, jakieś tam takie rzeczy życiowe ja mam na swoim społecznym kanale, który był gamingowym kanałem parę lat temu, ale że tam właśnie było większe zainteresowanie, tam żeby opowiadać o innych rzeczach, to się przekształcił w kanał yy, społeczny. Ale to też zauważyłem, to głównie na społecznym kanale, dużo pytań, dlaczego nie zrobisz tego, dlaczego nie kupisz sobie tego, przecież cię stać, tak? No to wam to wyjaśnię, lat, jest też paru nowych oglądaczy. Ja jestem zwykłym robotnikiem, tak? Klasa średnia, moja żona tak samo. Powiem wam szczerze, no nie mogę narzekać na pieniądze, tak? Nikt mi nic w życiu nie dał. Nie dał mi w życiu nigdy nic. <clears throat> Mam szczęście do spoko rodzinki. E, patologii nie było, e, ale zawsze potrafiłem zarobić pieniądze, tak? Ja swoimi rękoma, tak? Ja jestem bardzo pragmatyczny w życiu, tak? Bardzo pragmatyczny. Ktoś powie, ale nudne życie właśnie, e, bo jesteś pragmatyczny, nic nie robisz, nic nie robisz od tak. Zdarza mi się, że coś z impulsu zrobię, tak? Ale rzeczywiście jestem pragmatyczny, od dziewiętnastego roku życia pracuję, wyjechałem do Irlandii w wieku dwudziestu lat, mam prawie czterdzieści lat, więc właściwie mieszkam na swoim od prawie dwudziestu lat, miałem firmy w Polsce, byłem taksówkarzem, kupowałem auta. Zawsze pracowałem rękoma, tak? Poza, poza stażem w banku i w, tam w innych urzędach skarbowych. Ale całe życie jakoś tak pragmatycznie działa, na przykład nawet studia skończyłem pragmatycznie, żeby przestali mi pewne osoby pierdzielić, o, o, bo był jakiś tam czas, gdzie narzekałem, że o, pracuję fizycznie, ale z tego jestem, powiem wam, jestem dumny, tak? Zadowolony jestem i uważam, że, że ja promuję to głównie na moim społecznym kanale, bądź zadowolony z tego, co masz, tak? Bądź dumnym y, robotnikiem, tak? Czy pracownikiem, wiecie, bo to tak brzmi trochę y, czasami, jak ja to mówię, jestem zwykłym robotnikiem, jakby to coś złego było. No nie, no stać mnie na życie, moi drodzy. Irlandia jest drugim najdroższym krajem w Europie, za chwilę będzie pierwszym. Dublin jest chyba jednym z najdroższych e, miast w, na świecie, tak? Życie jest tu cholernie drogie. Nie mówię o sobie, tylko ogólnie. Ci, co tu wiedzą, to wiedzą o tym, co, co tu żyją. A jednak Ja, zwykły robotnik, moja żona, dwie nieruchomości jeszcze nie mieliśmy do, do zeszłego roku. Dwie nieruchomości, jedna w Dublinie, a druga teraz tutaj, gdzie na północy Dublina, do północy czterdzieści kilometrów od Dublina. No moi drodzy, to znaczy, że coś robię w swoim życiu dobrze, tak? Wybieram, tak? Coś. E, jakieś podejmuję dobre decyzje. Zaznaczam, nikt mi nikt w życiu nie dał. Zawsze od trzydziestego tam roku życia mniej więcej jakieś pieniądze inwestowałem w nieruchomości w Polsce, kupiłem działki, mam działkę, która jest warta teraz jakoś tam spoko e, cenowo, e, ale żyję skromnie, tak? Ja jeżdżę piętnastoletnią Hondą, swoje auto sprzedałem, jeżdżę żony Hondą, właśnie z tego względu, że pragmatycznie po co nam dwa auta? Wieczny problem z N C T. Lubiałem mojego N T K, yy, Nissana bardzo, ale no ja działam pragmatycznie. Co z tego, że ja mam pieniądze? No wiecie, to jest też takie coś tam, jak, jak się mówi o pieniądzach na moim społecznym kanale, jak mówię o pieniądzach, to ktoś mówi yy, albo jest tak, albo o, tak mało, oczywiście ja nie mówię, ile zarabiam, o, tak mało, albo o, chwali się. No to tak jest, no nie ma się czym chwalić, no bo <laughs> wiecie, ja tu uznaję, ja jestem z zasady osobą pragmatyczną, uznaję, że klasa średnia to powinna być teraz norma, tak? Czyli kupujecie sobie gdzieś mieszkanie, po czasie ewoluujecie, stajecie się klasą średnią, nie ma klasy biednej w, w Europie, ja nie uznaję tego, chyba że macie naprawdę niefarta. No i gdzieś tam kupujecie się potem dom, przenosicie się z centrum do domu i tak sobie ustalacie jakoś życie, nie? To była kiedyś norma, teraz się to staje, wiecie, w Irlandii w ogóle teraz jest takie coś, że jak w ogóle posiadasz dom, tak, na kredyt, obojętnie, no na kredyt, bo, tak, to, to jest jakieś nadzwyczajne, co mnie to strasznie wkurza, bo no, ale to są rzeczy społeczne, na socjalny kanał mój. A tutaj jak ktoś pyta się mnie, na przykład telewizor, bo tu znowu teraz mierzę telewizor, przecież cię stać. Tak, moi drodzy, stać mnie na telewizor, tak? Yy, jakikolwiek. Stać mnie na, yy, <laughs> teraz wiecie, pajacuję, ale stać mnie na najdroższy telewizor, jaki jest na rynku, nie? I, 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 i mógłbym sobie kupić, nie wiem, co tam teraz było najdroższego, co tam widziałem, ten Black Friday, które są ściemy. Właściwie nie ma tu takich drogich telewizorów. Jakiś był najdroższy chyba był sześć tysięcy euro, coś tam sto cali, ale no dobra, nie będzie dziesięć tysięcy, mógłbym, mógłbym iść i kupić sobie telewizor za dziesięć tysięcy, tak? Yy, I, ale to nie o to chodzi. Ja jestem pragmatyczny, tak? PlayStation, patrzcie, znacie mój kanał, ci co mnie oglądają od początku, ile kupowałem PlayStation. I warto czekać. Kupiłem teraz wszystkie gry w remaster, Pro kupiłem w cenie dobrej. Ktoś mówi cena sześćset osiemdziesiąt euro. sześćset osiemdziesiąt euro to była najniższa cena w Irlandii, bo normalnie kosztuje tu osiemset euro. sześćset osiemdziesiąt euro za elektryka w Irlandii nie jest tak droga. Nie wszystko, ale na przykład PlayStation, no to sześćset osiemdziesiąt euro to jest, no to, to jest, to nie jest problem, tydzień to, tydzień to jest No na maśle można tu zarobić na rękę, tak? Więc to jest tydzień pracy dla kogoś bez większego starania się, tak? To, jest, to są rzeczy tanie w Irlandii. Życie jest tutaj drogie, jeśli o wynajem, bo to, cię, to was tu zjada. Więc tak, mógłbym sobie kupić, ale ja jestem, tak mówię, pragmatyczny. To nie chodzi o to, żeby wydawać pieniądze od tak. No tak, gaming jest moją pasją, ale no nie, no trzeba mieć jakieś limity, moi drodzy. Nie można pajacować, nie jest się kuźwa, nie wiem, e, e, Sylwestrem Stallone, że ma się nie wiadomo jakie pieniądze. Wiecie, ja znam ludzi, którzy wynajmują pokoje, domy, a jeżdżą nową Teslą, mają telewizory właśnie jakieś G pięć, G pięć L G, kuźwa, tysiąc pięćset cali, no i, i o czym to świadczy? No a ja jeżdżę starą Hondą, moi drodzy, no już nawet <laughs> żona mówi, nie, że może byśmy zmienili auto, bo, bo najsłabsze na tym, ale mnie to nie obchodzi, ja, mnie takie rzeczy nie obchodzą, ja, ja patrzę na to inaczej, tak, tak samo widzicie, no, jak długo kupowałem PlayStation, czekałem, analizowałem, mnie bawi poszukiwanie, mnie bawi ten, ten etap szukania, bo łatwo jest coś kupić, jak się ma pieniądze. O, G pięć jest najlepsze, kupię ich i kij. No i potem postawię, ja też przestanę za chwilę grać w Sony po miesiącu, już tak nie będę grał jak teraz. No ja nie grałem w ogóle w Deale dwa lata, ja mam takie akcje, no i łatwo wydać, no ale no to trzeba mieć jakieś hamulce, więc tak, jak ktoś mnie pyta, jak ktoś mówi, czy przecież cię stać, przecież cię stać, no stać mnie. Tak, no i stać mnie, ale to nie znaczy, że, yy, no, że muszę to robić, no są jakieś inne też priorytety, bo naprawdę jak ja bym poleciał w chore akcji mojej pasji, to naprawdę by, by, by szybko by mi pieniądze uciekały, tak, no bo, no bo tak, więc to jest tak mówiąc, yy, tak, ja wiem, że Oled jest lepszy niż mini L E D, tak, no ale tak mówię, ja tu potrzebuję siedemdziesiąt pięć cali przynajmniej, tak, siedzę cztery metry od tego, no trzy osiemdziesiąt tak jak teraz, a, a cztery ileś tam jest od ściany do ściany. No to C pięć siedemdziesiąt cztery cale, no to jest ile? dwa, dwa sześćset, dwa pięćset, yy, czy tam już do dwóch i dochodzi. No nie chcę wydawać takich pieniędzy na, na telewizor, tak? No nie chcę po prostu. No mógłbym, tak? Mógłbym, bo ludzie wydają, nawet znajomy ostatnio mówił, że wydał dwa i pół tysiąca w ogóle się na telewizorach. E, znaczy nie, ktoś mi mówił. Znajomy? No gdzieś słyszałem ktoś, może od was ktoś, a, a jakoś tam nie jest jakimś wybitnym fanem telewizorów, nie, a, a kupił za tyle. No ale no ja inaczej działam. Ja doceniam wartość pieniądza, ja szanuję pieniądze. E, ja uważam, pieniądze to nie jest nic złego, pieniądze nie zabijają, pieniądze dają szczęście. E, to jest moje, moje dają pieniądze, kuźwa, szczęście. Wiecie, to takie, takie rzeczy gadają ludzie, którzy albo ich nie mają, Albo ich mają za dużo. Pieniądze dają szczęście, nie dają wszystkiego, ale lepiej być chorym z pieniędzmi niż bez pieniędzy. Więc tak, to tak a propos tych y, rozkminiam y, moich y, właśnie o, o pieniądzach, o tym, jak ja żyję, o kim, kim jestem, na co wydaję. No to wszystko na moim kanale społecznościowym. No, a teraz, dobra, tu sobie pomierzyłem, chodźmy na dół. Pogadamy o PlayStation pięć Pro i moich doświadczeniach. Ale wiecie, moi drodzy, ale tu pierdolnąłem ostatnio, sorry, pierdyknąłem w dół. Yy, jakąś miałem, aha, sobie okno tworzę, poczekajcie chwilkę. Zamknąłem, bo sąsiad robi dobudówkę do domu. I byłoby słychać za bardzo. Poczekajcie. Więc tak. Sorry, moi drodzy, wszystko leci. Więc tak, moi drodzy, e, PlayStation pięć Pro, co myślę, ktoś pisze, pyta, czy warto dopłacić. Tak, moi drodzy, warto dopłacić. E, jak zawsze. Za, oczywiście są wyjątki, tak? Ale jak jesteście fanami PlayStation, e, w jakimś tam, no, w miarę umiarkowanymi graczami, wiadomo, jak ktoś kupił PlayStation pięć Pro, siedzi, siedzi w innym miejscu, znaczy PlayStation pięć Pro albo PlayStation Fata normalnego, Slima normalnego, to siedzi w innym miejscu, będzie powiedział, że nie, nie warto. Moi drodzy, no, no warto, bo jak drażnią was jakieś takie rzeczy, jak e, wybieranie między priorytetem e, tego e, F P S-ów a quality, no to nie, no to tu macie mniej więcej ostrość e, tych tekstur, tego wszystkiego na poziomie quality w trzydziestu klatkach, na zwykłym facie, tu macie to wszystko w sześćdziesięciu klatkach. Ja PlayStation głównie kupiłem dla Gran Turismo, którą jest naj... <laughs> Ta gra po prostu najbardziej zyskuje na Pro. To, co tam się dzieje w tej grze, to jest... No, oglądnijcie sobie Digital Foundry. Więc y, czy jest war-, czy ta cena jest racjonalna, bo właściwie to jest prawie trzysta euro więcej niż normalna no, konsola. No nie, to jest rzeczywiście za duża cena. Powinno być jak sto euro więcej. Ale czy odczujecie różnicę? Odczujecie, tak? I jeszcze tu ma do znaczenia telewizor, ale nie tak jak wszyscy mu-, jak nie, jak wszyscy, jak niektórzy mówią, że nie zobaczysz różnicy. No kuźwa, no zobaczysz różnicę, bo macie na przykład yy, w tych w rima-, różnych, yy, tych exchangerach, kurde, macie więcej tekstur, większe eks-, efekty świetlne, lepszą, e, grafikę ogólnie, więc to telewizor wam daje głównie kolory, tak? Głównie od, o, o, Oled czy coś, czerń lepszą, ale nie poprawia wam grafiki, więc, y, to też jest takie gadanie trochę od rzeczy. I powiem wam tak, że, y, nie, no robi to, robi to robotę i I to jest taka, to jest taka asekuracja, bo kupiłem to, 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 to nie, to PlayStation pięć Pro jest bez sensu. Nie, no, nie jest bez sensu, ale czy jest opłacalny stosunek cenowy? No jest trochę za droga rzeczywiście, do, powinno być o tak sto euro więcej. Mm, ale każde PlayStation pięć jest spoko, <laughs> lepsze niż Xbox. Mm, dobrze się bawię, bardzo się dobrze. To jest po prostu tak jak, tak, to jest po prostu tak powinna wyglądać konsola na premierę w dwa tysiące dwudziestym roku, taka jakość. I oni to specjalnie robią, będzie tak samo z szóstką, dlatego ja szóstki nie kupię od razu, tylko poczekam ileś tam czasu, aż, aż no zobaczę, no bo to też takie gadanie, co i jak będzie. Ale będzie podobnie, tak to będzie wyglądało, na pewno, na pewno tak będzie wyglądało. Yy, I uczę was to, mówię wam od dawna to, że gry nie kupuje się na premierę, sprzęt też się nie kupuje na premierę. Eee, przecież ja na przykład, największym, najlepszym przykładem było ten, yy, no, mm, ten polska zombie gra, yy, Dying Light dwa, przecież jak ona wyglądała o wiele lepiej, jak dodali te filtry po pół roku, potem fani byli źli, że z-, maniacy byli zawiedzieni, yy, tej gry, że, że oni kupili na premierę i nie było tak, nie wyglądała ta gra tak dobrze jak teraz, e, jak po tam pół roku. No właśnie, no to się nie kupuje, się czeka, aż będą update'y, aż będą polepszenia. Pierwsze wersje Sony na przykład były wadliwe tam z chłodzeniem, inne pierdoły, czekajcie. Em, no jest to zabawa, dobra, pokupowałem tych gier już trochę, poczekajcie, nie chce mi się wyciągać, ale Spider-Man, e, Direction, Director Cut, e, t-, Ghost of Tsushima, Ghost of Tsushima, Gran Turismo, Ghost of Go, God, God of War, Horizon, e, Horizon Forbidden West, e, to mam, będzie na tym, to żona będzie kupowała. No mam tam siedem podstawowych tytułów, więc mam w co grać na dwa trzy lata, nie? I, i tak, moi drodzy, czy, czy warto, no na przykład Switcha, nie? Tutaj właśnie o, o, od czasu wyciągam swoje niektóre konsole i je ładuję, tak? Na przykład Switch O L E D wygląda o wiele lepiej niż nowy Switch dwa L E D, nie? No to, to jest, to jest żenujące, że L E D jakościowo ekran jest gorszy, no to znaczy oczywiste to jest, niż, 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 y, starsza wersja O L E D-a, więc, y, prawdopodobnie ten O L E D z Zelda Edition będzie wart więcej y, za pięć lat używany. Ja wszystko patrzę, jak ja wszystko dbam, nie? Ja jestem pragmatyk, wszystko okienka, ani jednej ryski, zabezpieczenia, wszystko pięknie.
Więc on będzie więcej wart y, niż zwykły Switch dwa za, za pięć lat, tak? Potem tutaj mam D S-a, wyjątkową wersję, każdy, kto zna się na gamingu, e, wyjątkowa wersja D S-a czy D S-a X L z ekranami dwa I P S y, ekrany, co jest fenomenem w... Szukałem długo. One chodziły w cenach dwóch, w takim stanie to nawet po pięćset euro chodziły, moi drodzy, a wy nie uwierzycie, znaczy ja nagrywałem, kiedy kupowałem go, tylko nie wiem, czy ten film skasowałem, to było na kanale społecznościowym, ja te filmy przenosiłem. Pamiętacie, że pierwsze myślałem, że to wkręt jakiś meneli, bo to tak wyglądało, ale nie, to syn z ojcem wyglądali jak menele, bo nawet był zablokowany, ja potem dzwoniłem do nich, tam wołali matkę, jaki jest kod do tego, nie pamiętali, ja sobie to odblokowałem, można sobie odblokować go tym, e, przez internet, ale to był faktycznie z rachunkiem kupiony i mm, ja sobie go sprawdziłem, tak, znaczy to od razu widziałem, że to można rozpoznać, że są dwa I P S, ale szukałem, no rok, szukałem z dwoma ekranami I P S, tak? Dobrze mówię? Bo już po moim, moim się tym nie bawię od jakiegoś czasu. Ale nieważne, jest igiełka, to jest moje, moje, moja, moja igiełka też, widzicie, wszystko zabezpieczone, wszystko fajnie. Tutaj to wygląda. No i lubię takie zabawki, potrafię na nie wydać czasami jakieś tam niepotrzebne <laughs> pieniądze i ich nie używam w ogóle, ale są. Tak, czy Nintendo Switcha dwa kupię? Kupię, ale właśnie poczekam, aż będzie Oled, lepsza wersja. Ehm, I tak, i tak właśnie, i tak się według mnie powinno robić, nie? Nie, nie, nie wszystko na hop siup, wyczekać. Eee, I to by byłoby dobre dla biznesu, bo wiecie, oni, te firmy, korporacje zobaczyłyby, kurde, mała sprzedaż, no bo ludzie nie kupują, ludzie nie kupują, no bo ludzie czekają, no to nie możemy tak robić, no bo wiecie, te, te firmy wszystkie mają inwestorów, oczekują numerów, oczekują fajnych numerków Excelu, więc wiecie, wyjdą, wyjdzie im na to, że kurde, bo ludzie przez to, że czekają na inne wersje, nie kupują, no trzeba to zmienić. Więc nie, rzuca, nie rzucajcie się na sprzęty, gry, na premierę i to spowoduje, że te sprzęty będą lepsze w przyszłości na premierę i gry będą lepsze na, w przyszłości na premierę. E, po prostu nie kupujcie rzeczy na premierę. E, patrzcie, ja Baldur's Gate trzy, którego jestem mega fanem, kupiłem dopiero ile? Trzy miesiące temu. Ja przeszedłem na, pre-, na, wiesz, na premierę, no na premierę w dziewięćdziesiątym tam ósmym, dziewiątym roku, to nie wiem, czy to była premiera, bo to wszystko wiadomo, jakie były gry, ale gram jedynkę, dwójkę, e, Wrota Baldura, fa-, Fallouty, ja te gry po prostu to są moje, moje koniki, ale ja ich nie kupuję na premierę, ja sobie przeczekam, no jest tyle rzeczy do robienia teraz, że po co kupować. Dobra, reasumując, co dzisiaj, tak opisałem wam, dlaczego nie kupię sobie najlepszego telewizora, bo Yy, no bo nie, no bo po prostu, a może sobie kupię, no kto wie, no jak kto mnie tam, zależy jaką nogą wstanę, no ale mam jakieś tam takie podejście do życia pragmatyczne, tak, yy, doceniam pieniądze, pracuję fizycznie dla pieniędzy, by je zarabiać, jak fizyk brzmi tak jakbym, wiecie, z gołą dupą pod lampą stał, ale nie, no. Yy, szanuję swoje życie, szanuję swoją pracę, szanuję pieniążki, yy, zawsze pracowałem, nikt mi w życiu nic nie dał, więc ja mam takie podejście do tego, że nawet jak się ma pasję, to no trzeba jakoś tam te, <clears throat> mieć jakiegoś hamulca w sobie, ale to jest podejście bardzo em, osobiste i yy, bardzo, no, indywidualne, tak? Więc róbcie co chcecie, tak? Róbcie co chcecie z waszymi pienio- pieniążkami i, i cieszcie się z tego, co macie, tak? Trzeba się też doceniać. Ja sobie lubię robić prezenty, na przykład jak wiem, że coś muszę zrobić, e, coś muszę zrobić, coś będę miał zły tydzień albo coś, jakąś tam sprawę do załatwienia, to sobie mówię, o, to sobie postanowię kupić to po tej sprawie. Wtedy mam na co czekać, tak? Nagradzam się, tak? Więc to jest jakieś pewnego stopnia nagrodzenia. Konsolą się nagrodziłem, bo skończyłem po roku remontować dom. No to teraz mam czas, sobie nagrodziłem się sobie konsolą. No bez sensu kupować konsolę miałem, yy, gdybym miał kupować konsolę rok temu, kiedy miałem tyle pracy nad domem. No i co bym teraz siedzę kuźwa od tygodnia i, i napierdzielam w gry, nie? <laughs> I taka prawda. Dobra, pozdrawiam was. Napiszcie, jakie jest wasze podejście do pieniędzy, do waszych hobby, do gamingu, do jak, jakie wasze podejście do pro. Czy, czy wymienilibyście, no pamiętajcie, patrzcie, nie pamiętacie, no pamiętajcie, no. Ja wymieniłem na PlayStation cztery, na PlayStation cztery Pro, tak samo w przeszłości, wymieniłem, tak, no, ze stratą dla mnie, no bo chciałem mieć Pro, bo jeśli chodzi o gaming, to według mnie to są ważne, dla mnie osobiście to są ważne sprawy, że lubię mieć te pewne sześćdziesiąt klatek, powiedzmy sobie, bo ja też wywodzę się z, mam ten, mam P C, tak, gamingowy P C, tak, i to też jest kolejna kwestia, jako P C Master Race, no można wydać niesamowite pieniądze na, na P C-ta, na gamingowego P C-ta. Można sobie, co teraz już, że są seria pięćset, tak, Nvidia. I, i można nie mieć hamulców, tak? Nie wiadomo, można mieć, nie wiem, sto tysięcy euro na koncie, ale jak będziecie wydawać na komputery dziesięć tysięcy co roku, no to to wam zaraz zejdzie też, nie? To nie wiadomo, jak byście mieli pieniędzy, ale jak nie jesteście Henry Cavillem, który jest gamerem, tak? Henry Cavill, czyli Geralt i Superman, który jest oficjalnym, prawdziwym gamerem, tak? P C Master, y, P C Master y, y, Gamer, tak? Lubi peceta. I on kiedyś zrobił filmik, że skręcał sobie komputer i on tam, nie pamiętam jaką serię kart Nvidia dawał, czy to była trzy tysiące osiemdziesiąt jakaś, czy już cztery tysiące osiemdziesiąt, nie, czy musiała być trzy tysiące osiemdziesiąt, ktoś mi wypomniał w komentarzach, że czemu nie kupił trzy tysiące dziewięćdziesiąt, nie? No i moi drodzy, to jest multimilioner, tak? Multimilioner, czy Komento- czy myśląc tak, wy, ktoś ma pojęcie, że gościu może mieć kuźwa za darmo każdy komputer, jaki, jaki sobie wymyśli, kuźwa, to czy, czy wy naprawdę macie przemyślunek, znaczy do tych, nie mówię do was, tylko do takich komentujących, że on naprawdę sobie nie, my, nie mógł pozwolić na komputer z NASA? No nie, no sobie tak zrobił, tak sobie nagrał, że składa ten komputer i chwała mu za to, tak? Mm, więc, yy, więc to nie jest, że go nie stać na coś, tylko tak sobie wybrał, no tak sobie gra, no może ma też taki szacunek do pieniędzy, no ale nie wiem, no. Eee, takie to jest różne podejście, to jest bardzo, bardzo różne jest podejście indywidualne do hobby. Eee, I, i jedno, co to na koniec wam powiem, warto mieć hobby. hobby. Pamiętajcie, gaming to jest hobby, to jest pasja. Eee, nie dajcie sobie wmówić, że macie czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, pięćdziesiąt lat. Ja gram od, ja jestem rocznik osiemdziesiąty szósty, ja gram od, nie wiem, od, od dziewięćdziesiątego pierwszego, od mam pięć lat, na Commodore grałem. Commodore sześćdziesiąt cztery, potem Amiga pięćset, Pegasus, P S X od dziewięćdziesiątego siódmego, potem Gaming P C od dziewięćdziesiątego dziewiątego, potem P S X też trzy, cztery, cztery Pro, pięć Pro teraz, Nintendo, D S, te inne wcześniejsze, teraz Nintendo Switch. Ja zawsze jestem gamerem, mam mniej czasu, inaczej zmienia się moje nastawienie do gier. Już lubię, jak mam gram w otwarte światy, to nie biegam, nie zbieram, nie zbieram marchewek, tylko skupiam się na fabule. Yy, zmienia się ten mój profil gamingowy, ale będę gamerem chyba już do końca życia, moi drodzy, więc to jest pasja. Nie dajcie sobie tego zabrać. Yy, nie czujcie się, że coś jest. A to teraz to już nie jest tak, że, że o, grasz w gry i to jakieś dziwne. Nie, bo to jest już dziewczyny, starsi, wszyscy grają, no i więc to jest, to jest spoko. To jest pasja, to jest gaming, więc yy, nie bójcie się, nie obawiajcie się wydawać pieniędzy na gaming, tylko no, miejcie też priorytety, no. Nie wydawajcie tak, żebyście mieli za co zjeść, żebyście mieli za co wysłać dzieci na wycieczkę, czy dzieciom dać coś zjeść. Nie wpadnijcie w fazę, że muszę mieć najnowszą kartę graficzną, muszę mieć najlepszy telewizor, zastawię się, czy nawet jak was stać, no to przemyślcie też, nie no, ale róbcie to, co wam pasuje. Pozdrawiam was, cześć, pa.